Granice. Granice przy rozwoju duchowym, przy otwieraniu się są niesamowicie istotne. Piszą do mnie właśnie ludzie, którzy mają już otwarte serca albo są w rozwoju duchowym i czują, ale ich problemem nie jest to, że oni nie czują i że nie mają jakiejś intuicji i wrażliwości, tylko ich problemem jest to, że nie potrafią stawiać granic. A stawianie granic jest w rozwoju duchowym i osobistym niezbędne, ponieważ bez granic jesteśmy spychani do naszego niższego ja. To znaczy, kiedy dajemy innym ludziom wchodzić sobie na głowę, dajemy przekraczać nasze granice, na przykład w taki sposób, że tracimy nasze życiowe energie, bo poświęcamy się dla innych ludzi, bo robimy coś ciągle dla nich, a nie dla siebie, nie dbamy o siebie, to wtedy zaczynamy walczyć o przetrwanie. Zaczynamy być w swoim najniższym ja, tym, które jest zmuszone do skupiania swojej uwagi tylko i wyłącznie na przetrwaniu, na zaspokojeniu tych fizycznych potrzeb. Jeżeli jesteśmy zmęczeni, jeżeli jesteśmy śpiący, głodni, to nie będziemy się zajmować rzeczami innymi, poza tym, żeby zapewnić sobie dobre samopoczucie. Kiedy nie mamy tych granic, kiedy dajemy innym swoją energię, nie mając samemu energii, wtedy nie szanujemy swojego wnętrza i swojej duszy, którą mamy w sobie. Nie szanujemy tej części Stwórcy, na którą my mamy największy wpływ, czyli tej części, która jest w nas. Nie mamy czasu na to, żeby dbać o to docieranie do naszego najwyższego ja, czy żeby dbać o w ogóle swój rozwój. Bez zdrowych granic też nie możemy być autentyczni. Na przykład staramy się zadowolić innych, czyli udajemy kogoś, kim nie jesteśmy. Chcemy innym sprawiać przyjemność, chcemy, żeby oni nas dobrze postrzegali, żebyśmy dla nich byli uprzejmi, żebyśmy nie wchodzili nikomu na głowę, żeby nikomu nie stawiać granic, nie odmawiać, nie mówić nie, bo chcemy być lubiani. Mamy niskie poczucie własnej wartości i dlatego chcemy, żeby inni nas lubili, chcemy się im podlizywać, w cudzysłowie. Oczywiście robimy to zazwyczaj nieświadomie. Bez tego poczucia bycia lubianym przez innych czujemy się bezwartościowi i nie jesteśmy spełnieni, nie jesteśmy szczęśliwi. W zdrowym rozwoju duchowym oczywiście my lubimy i chcemy też, żeby nas inni ludzie lubili, ale nie jest to coś, co jest wyznacznikiem naszego szczęścia, nie jest to coś, co sprawi, że złamiemy swoje granice dla innych ludzi. Na przykład poznajesz jakiegoś mężczyznę i jest między wami super vibe. Jesteście w świetnej relacji, tobie się wydaje, że to jest ten jedyny, że to jest twoja bratnia dusza.
I bardzo chcesz, żeby on Ciebie lubił. Jak każdy mężczyzna, to jest normalne, będzie on dążył do tego, żebyście skończyli w łóżku. Ty czujesz, że to jest dla Ciebie za wcześnie, ale po to, żeby sprawić mu przyjemność, poddajesz się i porzucasz tak jakby siebie, swoje wewnętrzne przeczucie, że to jeszcze nie ten moment, dla sprawienia mu przyjemności. Czyli przestajesz być sama dla siebie ważna. Robisz coś wbrew sobie, wbrew swojemu instynktowi, bez, wbrew swojej intuicji, wbrew swojemu najwyższemu ja, które bardzo rozsądnie mówi ci, że należy z tym poczekać, dlatego że ma to bardzo duży wpływ na to, jak mężczyzna będzie ciebie postrzegał i czy ta energia, która jest w nim, wzniesie się do góry. I czy rzeczywiście ten związek z tych niższych poziomów energetycznych dojdzie wyżej, wyżej, wyżej do jego serca i później do innych części jego ciała energetycznego. Także bez tych granic zmieniamy się dla innych, udajemy kogoś, kim nie jesteśmy, zakładamy różne maski po to, żeby innym się przypodobać, żeby nie usłyszeć od nich krytyki. I to prowadzi do tego, że nie jesteśmy sobą, a tym bardziej nie jesteśmy swoim najwyższym ja. Dlatego, że najwyższe ja ma doskonale wypracowane granice i rozumie ten balans między tym byciem miłą, byciem uprzejmą istotą, która robi coś dobrego dla innych ludzi, a byciem miłą i dobrą dla siebie. Kiedy pracujemy nad sobą i kiedy rozwijamy się duchowo i sami otwieramy nasze serce, zaczynamy pokazywać naszą wrażliwość, zaczynamy pokazywać nasze wnętrze, naszą duszę, nasze powołanie, na przykład zaczynamy realizować jakieś talenty swoje i na początku robimy to tak nieśmiało, później coraz bardziej pewnie, czyli wyciągamy na zewnątrz to, co dotychczas było tłumione. Musimy te granice umieć postawić, żeby po pierwsze nie wpuszczać do swojego życia ludzi, którzy są pasożytami energetycznymi. Niestety tacy ludzie będą się przyczepiać do Was, będą próbować ciągnąć z Was tą magnetyczną energię, to będą próbować Was też ściągnąć w dół, żebyście przypadkiem nie czuli się zbyt szczęśliwi, bo oni jakby czerpią energię z tego, że inni są na tym samym poziomie, na jakim oni są i z ich nieszczęścia. Oni cały czas się tymi nieszczęściami karmią. Żeby nie dać się przez te istoty, przez tych ludzi wykorzystywać. Kiedy, kiedy jesteśmy wrażliwi, kiedy mamy otwarte serce, kiedy czujemy, kiedy jesteśmy uprzejmi, to są ludzie, którzy Nie są nastawieni na rozwój, nie są nastawieni na pracę, są leniwi, chcą wykorzystywać innych i na ich plecach <laughs> ciągnąć przez życie. Drugi powód, dla którego musimy mieć te granice, to jest to, żeby nie wciągać w siebie toksycznej energii. To znaczy umieć tak zbudować dookoła siebie odpowiednie bariery, żeby na przykład nie ruszało nas to, że przychodzi do nas teściowa i opowiada o swoich chorobach. My, wyćwiczeni w empatii, wyćwiczeni w współczuciu do innych ludzi, od razu łapiemy całą energię tej istoty, całą jej negatywność i po prostu wciągamy w sobie, wciągamy w siebie truciznę. I po to są granice, żeby tych negatywnych emocji innych ludzi nie wciągać w siebie. Granice są również po to, żeby mieć pewność siebie, nie zwracać uwagi na ludzi, którzy krytykują nas niekonstruktywnie, żeby umieć wyrazić swoje zdanie, żeby umieć pokazać to swoje najwyższe ja w taki sposób, który będzie świadczył o tym, że jesteśmy naprawdę w tym najwyższym ja i że to jest nasze powołanie. Te granice są też po trzecie po to, żeby chronić swoje wewnętrzne dziecko, żeby nie dać się znowu zranić i straumatyzować. Po czwarte, albo już piąte, nie pamiętam, <laughs> granice są po to, żebyśmy zachowali zdrowie fizyczne i zdrowie psychiczne. Takie niskie stany depresyjne, czy w ogóle takie negatywne, emocjonalne stany, no to nie są momenty, kiedy jesteśmy w swoim najwyższym ja. A kiedy nie jesteśmy też w naszej formie fizycznej, to tak jak wspominałam na początku, jest ciężko wtedy skupić się na czymś innym. Dlatego granice są po to, żeby zachować równowagę i żeby mieć siłę do realizacji siebie. I ostatnią rzeczą, która przychodzi mi na myśl, to jest to, że granice są też po to, żebyśmy się wyzbyli strachu. Mieć taką pewność siebie, że nawet jeżeli coś nam się nie uda, nawet jeżeli idziemy zgodnie z tym powołaniem, ale coś nie wyszło i my też jesteśmy, my też to widzimy, nie potrzebujemy do tego krytyki, to nie zatrzymujemy się. To mamy w sobie pewność, że następnym razem się uda. Że to nie jest sytuacja bez wyjścia, że damy sobie radę. W sytuacji romantycznej to, że mamy granice i jesteśmy pewni tych granic, jesteśmy pewni, że możemy się obronić sami, jest na przykład bardzo ważne po to, żeby mieć takie poczucie, że nikt nas nie jest w stanie skrzywdzić. Bo jeżeli będziemy mieć w sobie taki strach przed krzywdą, przed, nie wiem, kolejnym nieudanym związkiem, no to to po prostu nas nie doprowadzi do udanego związku. Będziemy się zamykać sobie i automatycznie nasze serce będzie się zaciskać. Granice są po to, żebyśmy mogli mieć otwarte serce, a jednocześnie być zdrowi wewnętrznie i niewykorzystywani. I tutaj właśnie jest duża różnica między zamykaniem serca a między stawianiem granic. Zamykamy serce, dlatego że się boimy i działa nasze ego. Nasze ego sprawia, że nasze serce się kurczy, że stawiamy mury między sobą, stawiamy mury do świata zewnętrznego, bo po prostu się boimy. Zakładamy maski, na przykład agresji, na przykład niewzruszenia, na przykład skamienienia, albo uciekamy, albo chowamy się. Odrzucamy innych, dystansujemy się, zaczynamy się obrażać nawzajem. To jest zamykanie serca. A otwarte serce, które ma granice, to jest coś, co pozwala nam wyrażać nasze najwyższe ja i to jest to, co płynie z naszej duszy. Kiedy stawiamy granice z duszy, czujemy spokój, czujemy pewność siebie, mamy poszanowanie wolności wobec innych ludzi, nikogo do niczego nie zmuszamy, pilnujemy tylko siebie i swojego otoczenia. Mamy jednocześnie umiejętność budowania intymności z drugim człowiekiem, mimo że mogą tam się pojawić jakieś granice. Tak jak wspominałam o tym, powiedzmy, tej sytuacji, gdzie kogoś poznajemy. To mimo tego, że na przykład odmówimy tej osobie, temu mężczyźnie dostępu do swojego ciała, to i tak robimy to w sposób, który go nie uraża i który sprawia, że dalej jesteśmy otwarte na nowe doznania, na nowe przygody z tym człowiekiem. Jesteśmy szczere w tym, tak? Mówimy, że to nie jest ten czas, ale podobasz mi się w takim i takim aspekcie, że bardzo lubię z tobą przebywać, że możemy zrobić coś innego, co będzie dla ciebie przyjemne. Po prostu jesteśmy uprzejmi, ale potrafimy powiedzieć nie w sposób kulturalny i z klasą. I to jest wtedy postawienie granic wypływające z naszego najwyższego ja. W przypadku stawiania granic bardzo ważne jest słuchanie swojego ciała. Jeżeli czujesz, że to nie jest to, że nie chcesz tego robić, że to nie jest ten facet, to nie jest ta praca, to nie jest ten moment, to po prostu stawiasz granice. Często jest tak, że musimy postawić granice nie innym ludziom, ale sobie. I to jest bardzo, bardzo trudne. Powiedzmy, że poznałaś tego faceta i masz ogromną, ogromną chemię z nim, taką, że aż cię po prostu rzuca po ścianach. To komu ty stawiasz granicę, nie oddając się na, nie wiem, trzeciej randce? Sobie. To ty musisz opanować swoje wnętrze, to ty musisz opanować tą burzę hormonalną, to telepanie serca i tak dalej i postawić sobie granicę, że ty go nie wpuścisz, bo chcesz, żeby ten związek był bardziej intymny, bo chcesz, żeby ten związek był oparty też na waszych uczuciach i na czymś szlachetniejszym niż te niskie energie.
czy energie będące nisko w Twoim ciele. To nie jest nic złego, tak? Nie zrozumcie mnie źle. Te energie są wspaniałe i ja o tym piszę w mojej książce, jak je wykorzystać i jak je umieć transmutować. Ale żeby związek był prawdziwy, żeby był głęboki, to musi być to też połączenie na innych polach energetycznych, nie tylko energii seksualnej. Tak samo, żeby na przykład zachować zdrowie fizyczne, zdrowie i siłę do działania, musisz postawić sobie granice, żeby nie jeść tych słodyczy, <laughs> żeby iść ćwiczyć, żeby nie objadać się i tak dalej. Więc musimy stawiać granice innym i sobie też. Dyscyplinować innych i dyscyplinować siebie. Traktować siebie w taki sposób, jaki byśmy chcieli, żeby traktowali nas inni. Dobrym opisaniem takich granic płynących z serca, czy z duszy, czy z najwyższego ja, to nie są takie granice jakieś agresywne, ale ja bym to nazwała naturalnymi konsekwencjami. I te naturalne konsekwencje można stosować nie będąc agresywnym i nie będąc agresywnie asertywnym. Na przykład czujecie, że nie jesteście szanowani w pracy, w której jesteście. Czy jest sens udowadniać komuś na siłę w tej pracy, że jesteście warci większych pieniędzy? Czy konsekwencją tego jest naturalne prawo do tego, żebyście po prostu zmienili pracę? Tak samo na przykład w związku, jeżeli jesteście z kimś, kto totalnie nie szanuje Was i musicie cały czas z tą osobą się szarpać, albo w ogóle ona nie reaguje na Wasze prośby zmian, czy na Wasze propozycje, które Wy byście chcieli wprowadzić do związku. Naturalną konsekwencją tego nie jest obrażanie się, nie jest rzucanie naczyniami, nie jest grożenie, tylko jest odejście. I znajdujesz miejsce, w którym będziesz ten szacunek i te prawidłowe zachowanie otrzymywać. A ponieważ masz w sobie pewność, że Stwórca się Tobą opiekuje, że Stwórca da Ci to, czego pragnie Twoja dusza, no to wiesz, że prędzej czy później takie miejsce znajdziesz.